Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj do Was przychodzę z filmikiem o znowu naszym mieszkaniu, czyli mamy tutaj playlistę Nowe Mieszkanie. Ostatni film dotyczył tego, dlaczego zdecydowaliśmy się na architekta, a dzisiaj czas na bardziej konkretny film. Chcę Wam po prostu pokazać część projektów, część mebli, na które się decydujemy i opowiedzieć Wam właśnie, dlaczego na to się konkretnie decydujemy. Nie wszystko jakby mam, żeby Wam pokazać, więc niestety część rzeczy będziecie musieli sobie wyobrazić, ale ich jest malutko. I przede wszystkim chciałabym się tutaj skupić właśnie na pewnych rozwiązaniach, które w mojej opinii są, przynajmniej na ten moment, po prostu turbo praktyczne. Bo tak jak Wam już wspominałam, aranżując to wnętrze, raczej nie stawiałam na instagramowe mieszkanie, tylko właśnie na takie mieszkanie, które będzie wygodne, które będzie praktyczne, a przy tym będzie no, w jakimś stopniu bajeranckie, bo nowe, estetyczne i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że koszt takiego remontu to są kolosalne, ogromne pieniądze, dlatego no też dosyć mocno trzeba było to wszystko przemyśleć. Zapraszam Was gorąco do oglądania. I może zacznę właśnie od tej jedynej rzeczy, której nie mam nigdzie, ani sfotografowanej, ani na żadnym projekcie, bo to był mój autorski pomysł. I chodzi o jedną z szaf. Mamy w mieszkaniu taką bardzo dużą szafę z przesuwanymi drzwiami. Ona jest naprawdę ogromna. I ona się składa z 4 segmentów. I te drzwi to nie jest ta standardowa szerokość, tylko są takie bardzo, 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 bardzo duże. No i 3 aż z tych 4 segmentów zostaną w ten sposób zrobione, że nie będziemy mieć tam żadnych półek, prócz takiej, wiecie, półki pod sufitem, która leci przez całą długość szafy, będziemy tam mieć tylko i wyłącznie podwójne drążki, czyli drążek na wysokości X i później ileś centymetrów pod spodem drugi drążek. Dlaczego? Ponieważ chcę, aby absolutnie wszystkie, wszystkie ubrania, t-shirty, bluzeczki, bluzy, sweterki i tym podobne, aby wisiały na wieszakach. Z takiego rozwiązania korzystałam w swoim domu rodzinnym, tak miałam zaprojektowaną szafę właśnie u siebie w pokoju i to było genialne. Łatwiej było mieć dostęp do tych ciuchów, one się tak nie gniotły, pamiętało się dokładnie, co się ma, nie trzeba było, wiecie, no łatwiej było utrzymać porządek, no bo w tym momencie jakby o bałaganie nie ma mowy. I wiedząc, że tutaj ta szafa jest, jedyne jakby co zmieniamy, to właśnie jej aranżację w środku, no i tam drzwi zmieniamy. Natomiast jakby sama koncepcja jest moim zdaniem rewelacyjna i gorąco Wam takie rozwiązanie polecam. Mówię, z niego korzystałam wiele lat w domu rodzinnym i bardzo, bardzo byłam z tego zadowolona. I jak teraz, wiecie, coś u siebie tutaj w szafie w przedpokoju układam, w tych kartonach na dole, wpycham, To zawsze właśnie mi brakuje tego drugiego drążka. No niestety tutaj u nas w mieszkaniu nie dałoby się tego zrobić i dlatego tylko nie mamy tych podwójnych drążków aktualnie. Możemy przejść do kuchni. No i tutaj chciałabym po pierwsze opowiedzieć pierwszą rzecz, o której już wspominałam, czyli o tym, że szafki będą pod sufit. Nie jest to jeszcze takim standardem, nie jest to takie oczywiste, też nie każdemu się to podoba. My akurat na te szafki pod sufit się zdecydowaliśmy ze względu też na to, że nasi znajomi mają takie szafki, widzieliśmy, jak one u nich się sprawdzają i mimo że te ostatnie półki są bardzo, bardzo wysoko, to uważam, że to rozwiązanie jest rewelacyjne. Po pierwsze dlatego, że dużo łatwiej utrzymać czystość samej szafki, no bo na górze nam się nic nie zbiera. Po drugie, zyskujemy ogromną przestrzeń. I ja osobiście tą przestrzeń, przynajmniej na ten moment, zamierzam wykorzystać nie tylko na, no bo ile z drugiej strony mam jakichś, nie wiem, durszlaków, talerzy i tym podobnych, więc na przykład zamierzam wykorzystać również tą przestrzeń na obrusy, na tego rodzaju rzeczy, których raczej chyba zazwyczaj w kuchni się nie trzyma, ale właściwie dlaczego nie? Więc pierwsza kwestia to jest właśnie utrzymanie czystości tych mebli, a druga kwestia to po prostu większa ilość przestrzeni. Spojrzymy w dół, to widzicie być może, że na ścianie mamy coś drewnianego, co wygląda tak samo jak blat drewniany. No i tak, i to będzie po prostu dokładnie ten sam materiał. Czyli to, co będzie leżało na szafkach stojących, to samo będzie przyklejone do ściany. Dlaczego tak? Dlatego, że blaty, które są przygotowywane jako blaty kuchenne, zazwyczaj charakteryzują się bardzo dobrą trwałością, dobrą wytrzymałością, łatwo się je czyści i tak dalej, i tak dalej. I to jest jakby argument praktyczny za tym, aby położyć ten sam dokładnie materiał na ścianę. Nie ma fug, nie będzie, słuchajcie, tych smug, no bo jednak płytka, nawet taka półmatowa, jak pada światło, no to na tej płytce widać te smugi. Będzie blat, który będzie bardzo łatwy po prostu w utrzymaniu czystości. Nie ukrywam, że też to rozwiązanie bardzo, bardzo mi się po prostu wizualnie podoba. Natomiast to, z czego będą blaty, to blaty nie będą drewniane. Blaty typowo drewniane, czyli wykonane z drewna, odradzało nam bardzo wiele osób, łącznie ze stolarzem i z panią architekt, mówiąc, że te blaty są bardzo właśnie ciężkie w utrzymaniu czystości. I dlatego na takie blaty z drewna się nie decydujemy, będą to blaty laminowane, wykonywane właśnie przez stolarza, który zresztą będzie wykonywał całą kuchnię. Jeżeli chodzi o szafki dolne, to tutaj na projekcie jest pewne przekłamanie, ponieważ mamy same szafki z szufladami, co więcej po 4 szuflady per szafka. Tak zupełnie nie będzie. Pierwsza sprawa jest taka, że teraz aktualnie mamy tutaj w mieszkaniu po 3 szuflady per szafka i to rozwiązanie naszym zdaniem jest jednak znacznie lepsze, bo to sprawia, że mamy jedną płaską szufladę, do której możemy włożyć sztućce czy jakieś inne tego rodzaju historie, a jednak do tych dwóch głębokich poniżej mogę włożyć garnki, mogę włożyć ryże, makarony, wstawić te, wiecie, wszystko, kartoniki, pojemniki, no i to rozwiązanie stwierdziliśmy, że nam się sprawdza znacznie, znacznie lepiej. Dlatego właśnie zamieniamy cztery szuflady na 3 szuflady. No i dodatkowo troszeczkę ze względów i ekonomicznych, ale i później, no, znaczy nie, tak naprawdę głównie chyba ekonomicznych, zrezygnowaliśmy również z tego, żeby w każdej szafce te szuflady były. W części, w dwóch bodajże szafkach na dole będą szuflady, a pozostałe szafki będą klasyczne, otwierane. Tak mamy i tutaj. I powiem Wam, że tak naprawdę jakoś z tym funkcjonujemy, na to akurat nie narzekam. Jeśli chodzi o drugą stronę kuchni, to ona tutaj jest również w rzeczywistości będzie inna jak na projekcie. Niestety projekt został źle przygotowany, został źle złapany wymiar o 30 cm <clears throat> i w związku z tym będzie to wyglądało w rzeczywistości troszkę inaczej, nad czym ubolewamy, ale byłoby to praktycznie nie do zmiany. No, by niosło może inaczej, byłoby wszystko do zrobienia, ale niosłoby to ze sobą zdecydowanie zbyt jakby dużo perturbacji, zabrakłoby podłogi i w ogóle i wszystkiego, w sensie tej podłogi, która leży już w salonie, więc będzie po prostu o te 30 cm cała, że tak powiem, instalacja krótsza. Tutaj po tej drugiej stronie, jeśli chodzi o praktyczność, to bardzo mi się podoba rozwiązanie z szufladami maskującymi. Będziemy mieć taki paczkomacik, który jak się otworzy, to będą tam dwie półki i dwie szuflady. Kolejnym takim elementem, ale to już jest praktycznie standard aktualnie jakby w takich bardziej nowoczesnych wnętrzach, no to jest to, że piekarnik nie jest pod płytą, tylko jest gdzieś. No i u nas ten piekarnik będzie właśnie na jakimś takim poziomie, wiecie, no będzie po prostu wyżej, tak? Będzie obok lodówki. Nie decydujemy się na kuchenkę mikrofalową z racji tego, że nie używamy takiej kuchenki, a dodatkowo koszt takiej kuchenki z zabudowy jest w ogóle abstrakcyjny w stosunku do ceny piekarnika, więc i lodówka, co pewnie widzicie na projekcie, jest lodówką, że tak powiem, normalną, nie jest to lodówka pod zabudowę. No ale to może tutaj, jeśli chodzi o praktyczność, to nie ma nic wspólnego właściwie z praktycznością, po prostu tak nam się bardziej podoba. Też chcę tam przyczepić magnesy, chcę, żeby jednak ta kuchnia była taka, wiecie, no bardziej domowa niż właśnie taka instagramowa. O, do tego generalnie zmierzam. No i możemy przejść do dużego pokoju, do salonu. Muszę się w końcu nauczyć mówić salon, bo to jednak lepiej brzmi. No i tutaj bardzo wiele z Was mnie pytało o stół, o to, na jaki dokładnie stół się decydujemy. Może szybciutko przypomnę, jakby dlaczego w ogóle na ten stół się decydujemy. Chodzi o to, że ten stół jest nam w dwóch znanych domach od kilku lat.
I absolutnie nic się z nim nie dzieje. Można na niego wylewać różne napoje, można, nie wiem, go obtłuc, można, nie wiem, co tam na nim robić i po prostu nic się z nim nie dzieje. A dodatkowym jego atutem jest cena, ponieważ gdyby nawet się okazało, że ten stół, nie wiem, się rozwali jakimś cudem, będziemy mieć po prostu pecha, no to nie będziemy aż tak płakać. I stół nazywa się Bjursta, jest to stół z Ikei. One są różne pod tą nazwą. Ten, na którym my się decydujemy, jest w kolorze dębu i ma on 140 cm, kiedy jest złożony. Można go złożyć na jedno przęsło do 180 lub na dwa do 220. I to myślę, że jest długość, która nam w zupełności wystarczy. No i wybór właśnie z tego stołu jest zdecydowanie podyktowany praktycznością. Stół mi się podoba, to fakt, ale nigdy bym się na niego nie zdecydowała, gdyby nie to, że wiem, że to jest po prostu turbo wybór, że nie będzie się działo to, co się dzieje aktualnie z naszym stołem. Dla osób, które nie wiedzą, mamy stół z litego drewna, z mebli bydgoskich i dzieje się z nim po prostu absolutnie wszystko. Kolejnym takim rozwiązaniem, powiedzmy, że praktycznym, ale czy tak jest, no to się okaże w przyszłości, jest zakup kanap. Na kanapy zdecydowaliśmy się, które się nazywają Vimle. One są nierozkładane. I te kanapy są z Ikei, one jest jakby napisane, że one są dwuosobowe, natomiast warto sobie złapać wymiar, co według Ikei znaczy dwuosobowa kanapa, bo dokładnie te kanapy mają identyczne, toczka w toczkę, rozmiar jak nasza kanapa, którą mamy w domu, którą traktujemy jako trzyosobową. Więc no. I dlaczego na te kanapy się zdecydowaliśmy? Po pierwsze, nie chciałam już kanap skórzanych, choć w przypadku skórzanych faktycznie jest łatwiej utrzymać czystość niż w przypadku tapicerowanych, ale już trochę te skórzane kanapy, szczerze mówiąc, mi się przejadły. Natomiast zdecydowaliśmy się na te konkretne kanapy, ponieważ one mają być pod tym względem praktyczne, że da się później do nich jakby dokupić elementy i jakby zmienić na przykład taką kanapę w narożnik. I z tego, co pamiętam, ale powiem Wam, już nie dam sobie ręki uciąć, można do nich prawie na pewno dokupić właśnie zmienną jakby tapicerkę, zmienne pokrowce. Nie do każdej kanapy w Ikei można to zrobić, natomiast właśnie do tej, z tego co pamiętam, można. Koszt takiej kanapy nierozkładanej to jest 1700 zł. My będziemy mieć dwie te kanapy. No i mam właśnie nadzieję, że jakby wybór tych konkretnych kanap będzie właśnie dosyć praktyczny, z racji tego, że jeżeli byśmy chcieli coś zmienić, choć za bardzo tam narożnika się nie utworzy przy tych meblach, no ale dobra, powiedzmy, że nie wiem, chcemy cokolwiek zmienić, no to wtedy jest to ułatwione.
Jeśli chodzi o inne jakieś takie zastosowania, które moim zdaniem są w miarę praktyczne w tym salonie, no to szafka, która będzie szafką pod telewizor, telewizor będzie normalnie stał na szafce, nie będzie wieszany, będzie szafką przez całą długość ściany i ta szafka konkretnie, gdzie będzie dekoder do UPC, będzie z szyby mlecznej, tak aby ten sygnał przechodził przez tą szybę. Ja pierwotnie założyłam, że nie ma takich cudów, w związku z tym ten dekoder musi stać na zewnątrz, w związku z tym trzeba zrobić właśnie jedną szafkę, która nie będzie miała, wiecie, drzwiczek, że będą tam tylko półki. No okazało się, że nic bardziej mylnego, że te szyby mleczne w zupełności wystarczają, jeżeli tam jest odpowiednia wiązka, już nie pamiętam, czy tam laserowa, czy tam radiowa, jeden pies. Da się w UPC tak to zrobić, aby dało się włączać ten dekoder przez tą mleczną szybkę, co mnie bardzo cieszy, bo też na tym dekoderze teraz jak mamy na szafce, też się tam wiecznie coś zbiera, jakiś kurz, półka jest u nas akurat głęboka, więc ciężko się tam sprząta, łatwo jest rozłączyć te wszystkie kable. Znaczy, nie myślcie sobie, że my tu mamy jakiś taki syf, nie? Bo tutaj mówię o tych szafkach, tu o tym, ale wolałabym, żeby to mieszkanie było jednak bardziej wysprzątane. Oczywiście to też się tutaj da zrobić, żeby też nie było. Więc to jest rozwiązanie, które moim zdaniem jest praktyczne. Nad tym będzie jeszcze taka szafka wisząca. No to też chodzi po prostu o miejsce, no i dwie półki, które zdecydowanie nad telewizorem, które zdecydowanie praktyczne nie są za cholerę, bo chodzi po prostu o walor estetyczny i o poustawianie tam właśnie jakichś pierdółek, na których ten kurz będzie się zbierał. Z drugiej strony powiem Wam, nie wyobrażałam sobie ich tam nie mieć, bo uważam, że poustawianie właśnie jakichś pierdółek, zdjęć, czegokolwiek powoduje, że to wnętrze jest takie bardziej, no nabiera pewnego klimatu. Wiem, że wiele osób ma inne podejście, no ja akurat sobie tego właśnie nie wyobrażałam. No i dobra, bo strasznie się rozgaduję, więc może przelećmy sobie szybciutko, tak myślę, która przestrzeń, tak naprawdę pozostałe pomieszczenia, no łazienka powinna być bardzo praktyczna, ale powiem Wam, że nawet pokazanie Wam projektu łazienki nie do końca Wam jakby przybliży, jak ona będzie wyglądać, przynajmniej mi to nie ułatwia, więc może do łazienki kiedyś wrócimy, bo o łazience to w ogóle będę chciała nagrać osobny film, jak ona wyglądała, a jak ona powstanie, tylko ja dalej do końca tego nie widzę, że te meble się zmieszczą. No one się podobno mają zmieścić, więc mam się nie martwić. Zobaczymy. Jeśli chodzi może o mój pokój, to w moim pokoju coś będzie praktycznego? No tylko tyle chyba, że właśnie kanapa będzie rozkładana. I pierwotnie też to miała być ta Wimle, tylko rozkładana, ona kosztuje 2700, ale Franca jest, powiem Wam, strasznie szeroka, długa i głęboka. I problem był z tą głębokością, Bo tak zasadniczo nie dałoby się jej właściwie rozłożyć, a chodziło o to, żeby ewentualnie kogoś przenocować, więc zdecydowałam się na inną kanapę z jakiejś tam randomowej strony. Mam nadzieję, że to był dobry wybór, która jest krótsza i mam nadzieję, że będzie lepiej. W sypialni co będzie praktycznego? Zasadniczo no standard, będzie po prostu duże łóżko, będzie biurko, będzie komoda, będzie szafka wisząca, to też wszystko po to, aby dla odmiany w sypialni mój mąż miał swoje biureczko, swój stacjonarny komputer. Wiele osób się nam dziwi, dlaczego takie rzeczy robimy w sypialni, ale odpowiedź jest też bardzo prosta, a z drugiej strony, gdzie mamy to zrobić? To raz, moglibyśmy oczywiście dzielić jakby pokój, ale no nie. A poza tym bardzo często, nie wiem, mój mąż siedzi przy komputerze, ja już się kładę do łóżka, no jednak lubimy przebywać w jednym wnętrzu, dlatego tak. No komputer stacjonarny jest konieczny, bo ja też bardzo dużo rzeczy robię na stacjonarnym komputerze, zresztą mój mąż tak samo i nie wyobrażamy sobie, żeby tego komputera stacjonarnego mogło zabraknąć. Oczywiście wolałabym tego tam Maca Sraka, bo to ładnie wygląda, bo nie ma tych kabli, bo nie ma tej skrzynki pod biurkiem, ale powiem Wam, że no one są, po pierwsze są bardzo, bardzo drogie, a po drugie, no czy do jakichś gier, jednak to, co jest skrzynka, to jest skrzynka, tam jest napakowane, można zawsze dołożyć czegoś, no jest to po prostu wszystko prostsze, że tak powiem, w obsłudze, no i zdecydowanie sporo, sporo tańsze. To na pewno. Aha, no i nie będzie telewizora, tym razem w sypialni. Tutaj mamy telewizor w małym pokoju, natomiast w sypialni nie będzie telewizora, będzie tylko komputer właśnie stacjonarny. No i właściwie słuchajcie, to wszystko. A nie powiedziałam Wam o jakichś takich elementach dekoracyjnych właściwie w tym salonie, oprócz tego, jakie będą stoliczki, że będzie tam kominek, będzie to biokominek, ale może Wam to pokazałam pewnie na jakichś fotach, miałam je przygotowane z filmu, którego ostatecznie nie puściłam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam Was rzecz jasna do subskrypcji kanału, do zostawienia kciuka do góry. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy z któregoś z tych właśnie rozwiązań również korzystacie u siebie, czy może również możecie mi coś podpowiedzieć odnośnie jakiegoś praktycznego rozwiązania, które mogłabym u siebie w domu zastosować. Dzięki, do zobaczenia, całuję, pa pa.